Patrzcie jaki, przy samym pontonie. O, ten jest ładny. Ten jest największy dzisiaj. Czy piękna pogoda. Praktycznie bez wiatru. Nie wiem, czy będzie widać pełnia księżyca. Mgła już co prawda się kończy, ale, ale jednak jest. No i w pełni we mgle będą brały. Teraz zobaczymy. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej strony Jakub Kowalski. Zapraszam Was na kolejny film szczupakowo-okoniowy. Zobaczymy głównie szczupak. A w jaki sposób ten szczupak będzie łowiony, o tym za chwilę, jak już wypłynę. Żeby nie tracić czasu, trzeba podpiąć sondę, rozłożyć wędki i lecę na pierwszą miejscówkę. W międzyczasie opowiem Wam, w jaki sposób dzisiaj będę łowił szczupaki. Będzie to chyba jeden z najprostszych sposobów łowienia szczupaków. Także miłego oglądania i widzimy się za chwilę. Dobra, ja już powoli dopływam do pierwszej miejscóweczki. Podbierak, ten mój malutki, w gotowości. I tak to wygląda. Pierwsza zatoczka, później druga zatoczka, trzecia zatoczka i tak dalej, i tak dalej. A co do dzisiejszego sposobu łowienia, tak jak Wam wspomniałem na początku, będzie to obławianie takie tradycyjne, najprostsze.
Sprawdza się to bardzo dobrze i na tym właśnie dzisiaj zamierzam się skupić. Obławianie trzcinowisk starą, sprawdzoną metodą. To była najlepsza metoda, najprostsza, żeby złowić rybę, a co za tym idzie bardzo skuteczna. Przy brzegu, przy trzcinkach, tutaj te pionowe zapisy to są rdesty. Idealne miejsce na szczupaka. Dzisiaj nie będzie to taka stricte szczupakowa pogoda. Później będzie praktycznie bez wiatru tam. Później, później troszkę może powieje. Ale lampa niesamowita, więc brań spodziewam się tylko z samego rana. Ale nie jest powiedziane, że tę największą lampę nic nie uderzy. Różnie to bywa, to jest wędkarstwo, jest nieprzewidywalne. Wszystkiego się można spodziewać. W każdym rzucie trzeba walczyć do samego końca, się nie poddawać przede wszystkim. Próbować. No i dobra, ja się zamykam. Biorę się za łapanie, a jeżeli coś się odezwie, na pewno to zobaczycie. Gdzie i na co, to już będę mówił, jak już będę miał o czym. Było branie. Kurde, było branie, ale przyłodowo. Siedź. Aj, spadł. Aj, aj, aj. Było branie, było branie. Ale to było tak delikatne branie. Skubnął po ogonie dziad jeden na sto procent.
Siedzi. O. O, jakiś skoczek. Szybko go tylko zmierzę. Ile koleżka ma? pięćdziesiąt trzy centymetry. Bardzo śliczny, bardzo ładny. Czekaj, wariacie. Dziękuję. Czyli widzicie, taka dość spora zatoka. I w samym środku zatoczki cztery brania. Podejrzewam, że te dwa to były od jednej ryby. Jeden wyjęty szczupak, jeden spadł. Na długim opadzie, lekka główka, mocne podbicie, długi opad. No, tylko trzeba uważać na, na te zielicha. Zaraz wam powiem, jaka to jest główeczka. Piątka. <coughs> Piątka główka do dziesiątki kanibala. Na taką płytką wodę. Niecałe dwa metry w sam raz. Można poprowadzić to w miarę agresywnie, a zarazem zrobić taki dość długi opad, przy którym następuje najczęściej branie. Siedzi. O, ten już, ten już większy. Nie walczy na razie. Nie, nie skacz, nie skacz. Skoczne one dzisiaj. O, ten zażar całego kanibala. Chodź tu z tej strony. Chodź tu. Chodź.
Patrzcie, gdzie mu wystaje kanibal. Dobra, przestawię się tylko od słońca. Zapłynę jeszcze raz trochę dalej tutaj na to wypłycenie. A co się wydarzyło? Jak ja to mówię, na lenia, na siedzącego. Założyłem perłowego, takiego typowo czystego perłowego Westina, dwunastkę. Piątka, szóstka, główka, nieważne. I myślę, rzucę sobie tutaj parę razy w dryfie. Miałem płynąć na drugą stronę tej zatoki. W pewnym momencie poczułem zielo. Szarpnąłem raz. Nic. Szarpnąłem drugi raz. Jak to zielo nie zacznie jechać z roli. Mało nie wyrwało mi wędki z ręki. Masakra. Dawno nie miałem tak mocnej, silnej, dużej ryby na wędce. Nie wiem, co to była za ryba, bo dosłownie po metrze dwóch spadła, ale to był ogromny szczupak, naprawdę to był potężny szczupak. I chyba trzy rzuty później miałem kolejne branie, ale to już mniejsze, już tamten raczej nie powtórzy. Spróbuję napłynąć to jeszcze raz. Troszkę dalej od trzcin. Tam jest pełno rdestów, pełno zaczepów, ale tam właśnie ten szczupak siedział. Żebym nie trzymał wędki w miarę mocno, wyrwałby mi ją po prostu z ręki. Naprawdę. To był potężny pajkus. Dobra, napływam jeszcze raz i spróbuję. Może akurat, może będzie kolejny. Ale dosłownie przed tym rzutem, kiedy miałem to branie, wyłączyłem kamerę, mówię, bo rzucę kilka razy. Tu i tak się nic nie wydarzy. I płynę tam właśnie, o tam, tam, tam na tą drugą stronę, tam jest taka fajna zatoczka. Tam też czasami śmierdzi szczupakiem. Masakra. A tylko pomyślałem, tutaj między tymi zielskami, żeby przeprowadzić, to tu może siedzieć. I oto jest. Chodź, chodź, zaraz cię wypuszczę, chodź. Prawda, mały? Czekaj.
Kurde. Było branie. Mordę jeża. Tylko pomyślałem, że w tej części jeziora chyba nic tu się nie dzieje, nie ma co tutaj. Jest! Poprawił. A? Poprawił. Czemu one wszystkie takie małe dzisiaj? Zobaczcie. Dobra, nie szarp się, bo... Kurczę! Znowu piękne branie w opadzie. Zobaczcie, co z gumą zrobił. Nie wiem, jak on to zrobił, ale później zrobię jeszcze tą zatoczkę, gdzie siedzi. Patrzcie. O, pięknie. To było piękne branie. No i chyba największe dzisiaj, albo i nie. One wszystkie chyba takie półmetrowe. Chodź tutaj. Wszystko na jeden kopyt. pięćdziesiąt sześć nawet ma. Czekaj. Jest kolejny. Patrzcie jaki. Przy samym pontonie. O, ten jest ładny. Ten jest największy dzisiaj. Ten jest podbierakowy.
Burbocik robi robotę. Także mój dzisiejszy wyjazd dobiegł końca. Najbardziej sprawdził mi się yy, kanibal burbot dziesięć i pół centymetra. Do tego Westin dwanaście centymetrów, cały taki perłowy. Yy, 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 jeszcze miałem, a na tego zapomnianego yy, kanibala w okoniowych barwach, ten stare malowanie takie, też miałem kilka brań. No a tak poza tym, no to ogólnie nie za duże ryby. Brań to było, nie wiem, pewnie z piętnaście albo, albo więcej. Bardzo mało ryb udało się dobrze wciąć, żeby je wyholować. Po gumie było widać, że brania były od dołu, także no nie było szansy, żeby... Przepraszam, ale tutaj w kępę wpłynąłem. Nie było szans. Masakra teraz. Nie było szans, żeby cokolwiek wciąć lepiej. No i tyle, tak jak Wam obiecałem, łapanie było głównie przy trzcinach. Takie to jest no, najprostsza metoda, żeby dobrać się do szczupaków. Nie zawsze to są jakieś okazałe ryby, przeważnie to są takie pięćdziesiątaki, ale mimo wszystko liczy się zabawa, tak, po to tu się przyjeżdża, po to to robimy, żeby czerpać z tego przyjemność, żeby się tym bawić, a nie robić tego dla mięsa. Następnym razem, możliwe, że jutro powtórzę yy, dzisiejsze łapanie, tylko już nie będę tak yy, drobiazgowo obławiał tych trzcinowisk, a skupię się na, na miejscach, gdzie te ryby się odzywały dzisiaj, yy, cztery dni temu i gdzie łapałem je wcześniej. Także słuchajcie, jeżeli nie wiecie, jak się dobrać do ryb, no to troszkę Wam, mam nadzieję, podpowiedziałem. Mam nadzieję, że filmik się spodobał, że jakąś tam naukę, wiedzę Wam przekazałem i za to, jeżeli uważacie, to wciśnijcie suba, polajkujcie, skomentujcie, czy wynieśliście z tego jakąś tam naukę, czy Wam to pomogło. No i wciśnijcie dzwona, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z Wami na chwilę obecną dzisiaj żegnam i widzimy się najprawdopodobniej jutro. Znaczy ja tu będę jutro, a Wy kiedy zobaczycie ten jutrzejszy film, to ciężko jest mi powiedzieć. Także do zobaczenia na kolejnym filmie. Cześć, trzymajcie się. Hej!
I got broads in Atlanta. Just to lean.